Witajcie widzowie, nazywam się Szymson i witam was w trybie Camping i jest ze mną VIPCrusher.
Ej, wina nie zrobię, ale plus
Siema.
Ogólnie tryb to jest przygodowy horror, yy, o czym VIPCrusher się dowiedział przed chwilą.
chyba jest.
I ogólnie chodzi o to, że jesteśmy w lasach, w których panuje potwór, ale jeszcze o tym nie wiemy i będziemy musieli przetrwać
No.
parę nocy. Zanim, bo tak, na razie nic o tym nie wiemy, dopiero później okaże się, że jest jakiś potwór i będziemy musieli poczekać, aż przyjedzie po nas, przyleci, albo przyjedzie pojazd, albo przyleci helikopter.
Aha, dobra, zbugowałem gierkę, pozdro.
Ogólnie najważniejszymi punktami to będzie tamten punkt, jaskinia, gdzie będziemy się chować, jak będzie deszcz i w ogóle, i tamto, jak będzie ciemność nadchodziła.
Ej, bugłem się normalnie gierkę. <laughs> X D. Gierka była normalnie bugowana. Ja se balona zawalę.
A czemu posąg y, z drabiną będzie ważny?
To leci na ten piracki ten, o, ten bliżej.
Ponieważ później będzie taki moment, że pojawi się taki, taki coś w rodzaju lawy, tylko to będzie czarne i to będzie po prostu ciemność.
To jak lamusy, to ja to robię. Leci tam do tego typa, czy ich po prostu zostawić?
I ciemność będzie nas zabijała, będzie więcej H P odbierała niż deszcz i będziemy musieli próbować przeżyć.
Dobra, walić skuterek, mam, mam balony. Balony są...
I będziemy musieli uważać na zatrute kanapki.
A lecę tam, typie. Ja tam walę ich na głowę.
Pamiętajcie, nie jedzcie kanapek, ani nie wychodźcie na deszcz bez parasolu, bo inaczej umrzecie. Prawda, VIPCrusher?
Em, no, w sumie tak.
No. Ogólnie z VIPCrusherem na razie sobie przejdziemy po tym terenie, zobaczymy, jak to wygląda, bo coś czuję, że trochę tu będzie ciekawych rzeczy.
O.
Dobra.
Zobaczmy. O, akurat mamy znaki.
Puste ty.
Z tego, co wcześniej tutaj oglądałem, to tutaj jest także spoko.
Za, za friko to ja to biorę.
Pewnie nam się później przyda do załatwienia potwora.
A im to kur...
Albo kto, albo kogoś z nas zamknie tam potwór i będzie chciał nas się potem pozbyć.
Ja to nie lubię takich mędzić.
Miejmy nadzieję, że potwór nie będzie miał nogi
Ogólnie,
W armatach są.
później.
ogólnie oglądałem filmiki na innych YouTubach, to wiem, że na pewno będzie taki moment, że kogoś przy, będzie, ktoś zostanie przywiązany do drzewa losowo i będzie trzeba go uratować, zanim go potwór załatwi.
Nie, ja myślałem, że oni są, wiesz, wiesz, taki tacy pro player. Że se w armatach będą siedzieć.
Uuu, creepy trochę to będzie.
A tu, u, zdziwiłem się. Ja myślałem, że takie pro playery.
No. A do tego będzie wokół ciebie ciemno. A. Ogólnie tutaj też będzie w tym...
Ej, wystrzelić się nas gównem? Może tak.
Jak się to nazywało? Bo, bo ja znam w angielskim to
To wie.
Yy,
słowo, ale nie wiem.
Albo mam tam
czekaj.
Po polsku.
strefę będę.
Studnia.
Studia, no. Sorry, ja, ja znam tylko angielskie.
Dobra, lecę, ty, kurde.
Okej, only English, my friend. Okej, ile jest nas? Raz, dwa, trzy, cztery, dziewięć.
O nie. Daj nam Mike.
Jest nas dziewięć, ale to dużo.
I co w tej studni będzie? <laughs>
Nie?
E, jak ja, jak ja z tego co wiem, to tutaj może się pojawić czasami ten potwór.
Ty, dobra, lecę, gość. Siema, lecę sobie.
A.
Ja jestem
No,
Ale dobra, na,
ten, kurde.
to spoko, spoko.
na razie, na razie uznaj,
Dobra.
Ten, jak on miał tam?
na razie uznajmy, że o, to jest zwykły dzień nad naszą, y, nad wież.
Ten taki gołąb, taka, taka bajka była o gołębiu taka. On go, go...
To jest zwykły dzień nad, o, nad, no.
No kurde. <laughs>
No na kempingu.
Ognisko.
Dobra, chodźmy, usiądźmy sobie przy ogniu.
Normalnie jak ja się <laughs> mogę ci powiedzieć, to jest taka...
Ej, tylko jak najbliżej tego gdzieś, kurde, bo ja nie chcę, ja się,
So...
O.
U...
chciałbym koło tego. Chciałbym koło namiotu. Bo się boję.
<laughs>
Mm.
Zapytam się...
Szeregowiec.
Zapytam się, czy dlaczego...
O, typek.
Yy...
Walić go C B M-a na łeb?
Przyjechali tu, o, tak?
Dlaczego tutaj przyjechaliście? Może?
Ale jestem totalnym kozakiem, nie trafiłem go.
Ja się trochę czuję jak w, w takim horrorze. Nie zapomniałem, jak się nazywa, ale tam był efekt motyla i były totemki.
O, se pierdyknę.
Całe.
Malunki.
Nie pamiętam tej gry. Możecie napisać w komentarzach ogólnie na temat tej gry.
O kurde, siema gościu.
Kurwa!
Ej, z czego on zleciał?
Siema.
Kur... On był na czymś powieszony.
Szybko! Run!
A, a.
Run, bitch, run!
<laughs>
Tam jest, tam jest studnia. Dawaj szybko, V I P Crusher!
Ej, ale jednego. Ej, il, ile on ma?
<laughs> Kurda, szybko!
Ej, dostał dużo. Zbiłem mu całego kewa na pewno, jestem tego pewien.
Co to było?
Goni nas!
Szybko!
Nie, zbiłem mu na pewno, bo dałem mu cztery strzały po trzydzieści siedem, po trzydzieści.
Co to była za rzecz? Nie, to było to!
Niemożliwe.
I teraz powinien być, pojawić się trailer filmu to.
Chyba że ta gra jest taka zepsuta, to w sumie jest możliwe bardzo.
Ej, ale nie zdziwiłbym się, jakby tam był klan, a, clown, ale to fajnie wyglądało.
Dobra, dawaj teraz polecimy może sobie na wykrzywionki.
Man! Don't go to the... On the ground!
A może jakieś wykrzywionki zaraz?
O, nie, zaczyna padać. Wraca...
Not.
Dopiero chyba się dowiedzą.
Not wykrzywionki. A se wezmę tego. Bo nie, wiesz co, jak wolę grać.
Okej. Nie, nie, bo H P ci się przyda na później, jak będziemy, ktoś będzie znał, zna, z nas szedł po piknik.
Jak, jak będzie taka, wiesz, znaczy jak będzie tak lot na
To ja
Po piknik.
przyjemny, to na zapierdolamy.
już nie idę wcale na, na pewno, no bo...
Dobra, e, no to chodźmy w kąt, tak jak każda osoba to robi, przestraszona, jak prawdziwy nerd.
Rozwali. Ej, kupić tą pastelówkę, bo nie, bo nie wiem, czy to wielkan to wielkanstwem.
Jak to <laughs> wygląda?
Ty nie masz twarzy, ty jesteś jednym człowiekiem, który nie ma twarzy.
No to wygląda, jakbym miał niebiesko-żółtą czuprynę.
Chyba że kilo bym sobie tylko kupił, ale nie, kilo tam, bądź kilo, ja nie wiem.
<laughs> I twoją twarzą by
I, czte i,
Wcale nie muszę mieć
były włosy.
i cztery ręce miał.
lotni, nie muszę mieć y, tego efektu spadania, tylko jeszcze skina leci.
Jak to wygląda? Dobra, <laughs> dobra, to źle wygląda. Dobra. I nas jest nadal pięciu?
Bo wiesz co, może nie będę żadnego skina kupywał, jak nie będzie dziesiątki albo nie będzie wiesz, spocucha, że spocucha, to po prostu nie
Dobrze, jest nas pięciu. Bo przynajmniej będzie większa szansa na to, że ktoś inny zostanie załatwiony przez y,
Jakich pięciu?
kupuję nic, co nie? I z, na kolejny karnet bierę.
Tu nas jest dwóch, czterech, ym,
dziewięciu. Tylko jedna kobieta sobie wyszła na dwór.
To jest też dobry ten, dobry, dobra manifestacja.
Chat it, little boy. Me? Yes, you.
A kurde, królika bym dojechał.
Funbone. Funny bone. Angiel...
siedem osób jest tutaj
O, nie ma
Żart.
nas.
lotu na przy... Ej, jest, jest nawet spoko lot na przyjemny.
Jest nas sześciu, a trzech pewnie ukryło się w namiocie.
Dawaj go przyjemny.
Siedmiu.
A siedmiu. No to dwóch. Nie chcę żadnych
Go
A nie,
friend requestów.
przyjemny, no.
no co?
Ja sobie teraz wylecę.
Good for you.
Tutaj muszę się podrapać. Ej, dawaj lecimy gdzieś tak fajnej.
Thanks. <laughs> Ej, Funbone to jest dziewczyna, tylko dziewczyna jest na męskim, na swoim pewnie bracie lub koledze.
Ja se...
Y...
Znaczy ja tak zrobiłem, że ten... Ja mam ogólnie sześć...
I'm warning you.
Skąd wiesz?
Ja to wiesz, to lecę na sześćset albo osiemset lat.
Bo ona, ona napisała wcześniej, jak wy, ona napisała tutaj, że, że jest dziewczyną, która jest na koncie chłopaka jakiegoś.
Nawet i taki dobry lot mogę złapać sobie. Uuu, ale dobry lot mam.
Pewnie swojego chłopaka albo swojego, swojej jakiejś koleżanki, albo...
Uuu. To idzie?
Ko...
Sami
Koleżanka ma...
A ja to tutaj walnę o ten, ten taki szary stek.
Da, nie dara koleżanka, kolegi, no.
Koleżanka, kolegi.
Mam idealny lot.
Ja bym został. Nie. Idzie dzień, ale ja bym
Okej, mamy... Okej, dobra, mamy...
Karnet.
został.
Ogólnie jest nas tak, mamy parę osób. Jeden to jest facet, który chce szatyt.
Osiem. No rewolwer, ty, no ja nie mogę.
O no, o nie, jeden z naszych namiotów został zniszczony tego, tego przez ten sztorm.
Co oni teraz zrobili?
No niestety.
Ten z bombę sam zawaliłem,
O,
Yy,
jestem super.
kłusownicy.
jeden namiot nas nie wypełni wszystkich osób, więc na noc ten.
Już myślałem, że śmierdziucha sobie dupnąłem na ryj.
O!
I mnie stara ten. Za śmierdzi.
Jak się byli przyrodnicy, czy tam strażnicy przyrody.
Kłusow... Nie, nie wiem.
Da.
Okej.
Stru-, da, stróże przyrody niech będzie.
Są takie nie
Yy, wiet-, yy, hi, witajcie, jestem Park Rangerem Daniel.
O, to
W-, y, mamy nadzieję, yy, ogólnie, no, jelenia na-, zabił, yy, niedźwiedź.
co ja tą śmierdziuchę wywalę, bo ona mi tutaj przeszkadza świata. O, jak źle, nie mam nic.
Więc mamy plan, aby położyć, położyć pułapki na niedźwiedzie tej no, jak, jak będzie
O, a jednak, ej, dobra, jednak mam, jednak mam pompę zieloną.
Widziana po całej...
noc.
Bo ja nie mam jumpada, ale mam egzotycznego na...
I mamy ogólnie być na ni-, uważać na, na te pułapki, bo inaczej dostaniemy mocno.
O, jeszcze. No, a to już by było w ogóle kozak, jak go.
Dobra, pewnie będzie... Dobra.
Każdy by praktycznie grał na double pompie.
Ja sobie przypomnę, gdzie co jest, żeby wiesz, nie było tak czasem, że...
Łatwo by było o fraga.
Że, że coś zapomnę.
Bambole by nawet robili fragi. Znaczy robiły fragi.
Okej. Tam jest cave, a tam jest...
Kurde, jestem obsrany.
Yy, okej, posąg.
Byłem się za dużo coli.
No nic, przynajmniej dobrze, że wszyscy, wszystko z nami jest w porządku.
Teraz jest do rozmawiania się. Ja w ogóle mam jeszcze rewolwer, gość.
Dlaczego tak robisz?
Ja sobie mogę zrobić jumpa przy kampie.
Tak machasz rękoma.
Nie muszę, bo mam snajperkę.
Machu, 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 machu. No.
No mam snajperkę.
Hmm. Mnie ciągle intryguje ta studnia.
A wiesz, re, rewolwer z tym, z lunetą, ale już nie gdyż ponieważ mam lepszego. Dobra, ja sobie lecę na środek, gość. Ja mam kewa, ale lecę na środek, ty. Nie widzę.
Ta, trzysta sześćdziesiąt, druga trzysta sześćdziesiąt, trzysta
Jak gdzieś dobrze mi wleci, to w niego pewnie
Patrz to, patrz to.
sześćdziesiąt.
Patrz to.
nie dostał.
No.
U mnie, u mnie dostał, ale nie dostał u niego.
Patrz tak?
A ja, a, zobacz, a ja ci pokażę coś innego.
Ale mi zaraz pewnie z heavy wywali na stówę.
You spin me right now, baby, right now. Ty, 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 ty. Dawaj, teraz ty.
Albo tu jest ten.
You spin me right now, baby, right now.
Albo tu jest ten typek.
Ty, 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 du, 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 du. Wygląda na... I tak się ruszałeś, i tak się powo-, i tak się powoli ruszałeś, że to wyglądało, jakbym, nie wiem, sprawdzał sobie
No, idzie.
Do wywalenia.
skina na awatara swojego. Takie patrzę, awatar swój i to taki kręcący się, no. Widać, kto zainwestował więcej w, w myszkę.
Jest.
Zadecydowaliśmy, aby zostać tej nocy w cave'ie.
Uciekaj.
Nie ma tu zbyt dużo miejsca, ale starczy dla nas.
Dostał heada. Wła władca z glitch dostał heada.
Tej nocy. Kolejna noc jest bardzo burzliwa.
A nie, to nie jest władca z glitch. A Puma frajerka sama.
Okej, um, ogólnie... High pie.
Dostała heada. Ej, ale wymiana!
Co? High pie?
Dosta dostałem heada i ona dostała heada.
High five chyba. Chyba high five, a nie high five.
<laughs> Ale wymiana.
Hmm, let's see.
Weź please, help, help.
Everybody get up there.
Help, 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 help.
Ogólnie widzę, this gonna be the boss.
Bo nie mam tego, ani nic leczenia. Nie mam totalnie bandaży. Dawaj tu się.
Who's gonna be the boss? Kto będzie...
Zleć sobie.
Kto będzie prowadzącym?
Wali tu do mnie.
Tu, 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 tu.
Ale nie, bo on pewnie będzie swojego podnosił. Dobra, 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 nie zwracaj uwagi, nie zwracaj uwagi.
I will protect us. Obronię nas. Niestety zapomnieliśmy o koszu piknikowym.
O.
To go
Nie, nie słyszę.
Kurde.
for food.
Gościu po...
Ej, masz jakieś leczenie?
Okej.
You spin me.
Tell, tell me uh, already
Oh my.
Ej, tu jest już, przy sklepie jest.
you do you do this. You do this.
Przy sklepie jest.
Tell me already you do this.
Jak chcesz.
To nie ten, to nie ten.
O kur... Dynamit. Umar, umarłem na stówę, dedam.
Czekaj, popatrzę na chwilę na studnię, okej?
A dobra, jednak nie mam. Dobra, spoko. Spoczko.
Tell me already! Jesteś tam?
Przynajmniej ich zabiłeś, nie? I tam chyba nawet jest jego kolega, wiesz?
Chyba go nie ma. Albo nie wrócił z, z koszem piknikowym.
I on jest chyba jeszcze na... A nie, tu przyszedł, tu.
<gasps> Dobra. V I P Crusher? Ja myślę, że najlepiej, żebyśmy tu zostali.
Ej, weź se heavy sniper, man.
Ale dobra, niech będzie.
Bo ja mam z tłumikiem.
Jolo.
Nie, no. Dobra.
Jak to się mówi? Raz kozi...
Albo nie, ja zostaję, ja zostaję.
Zostanie, raz kozi... Jak to się mówi, raz kozi śmierć.
O to...
Kozi, kozi.
Leczyć. Ale że tu nie ma tego kewa żadnego. Ej, yy, chcesz ten ten?
Kuźwa! Wiedziałem!
Czy ja mam
Kuźwa, wiedziałem!
Co widziałeś?
strefy bandaże ze sobą?
No, że w studni będzie to cholerstwo.
Ja mogę wywalić dance bombę. Dobra, dobra, to ja biorę dance bombę. Ja biorę, ja
Takie rzeczy się nie zdarzają.
Było tam?
biorę dance bomb, bombowiec.
Było. Wypadło.
Ej, to tu jest.
Ej, i jest tam, jest.
Jej, mamy food! A pewnie Elmi already zostawił w namiocie.
Ej, czekaj, oni tu chyba wszystkiego no nie zlutowali, to dawaj może jakiś...
Został w namiocie.
Nie, ten domek, co tu jest tam przed, przed ten, przed sobą, to...
Jej, kanapeczki! Jak ja jestem bardzo głodny.
Tu byłeś w tym białym? To w tym ceglanym nikogo nie było. Chyba.
Lubisz kanapki?
Mhm.
A widzisz to zielone, co wychodzi? Z tej kanapki?
Aha.
To jasno-zielone?
Oczywiście.
No, widzę to.
Mnie to wygląda, jakby te wszystkie kanapki były zatrute.
A dobra, ja, ja zbieram.
A mnie to wygląda, jakby to była sałata, wiesz?
Ale ciemnozielone to jest sałata, a jasno-zielone mi chodzi.
Ej, bo strefa leci, a my jump pada nie mamy, gościu.
Ktoś z nas zostanie zatruty. Nasze, okej, nasze brzuchy są usatysfakcjonowane, że zjedliśmy, ale niestety odnaleziono jedną kanapkę zatrutą.
Ej, gdzie jest ten jump pad, bo nie mamy jump pada.
Dora. Pamiętaj o mnie, że byłem zawsze z tobą.
Gdzie jest jump pad? A.
Tu ginie? Nie!
Nie.
Dobra, nie patrz się na mnie, typie.
Funbone! Nie, nie Funbone.
Andri, Andri.
Adri. Adri, okej. To, no to nikt z nas. Okej.
Nie, to pa, tu jest deska, deska, deska,
No.
A, to jest ten gościu, który tam poszedł.
deska, deska, deska.
No, huch, na, na szczęście nikt z nas.
Ja mam deskę, ja mam deskę. To ty leci wyrwał, a ja lecę deską.
To chyba idziemy, nie?
Tragic. Nie, nie idź. Dobra.
Czemu?
Okej, chyba nic nas większego już nie spotka gorszego.
Dobra, leć wyrwał, ja lecę deską.
Co ty myślisz?
No, chyba nie.
Przeszło.
No, chyba że ten głupi pułapki. Ale są pułapki, także on pewnie się w pułapki.
Dara, czekaj, czekaj, mam pomysł.
Ale nie.
Get out of here, you little shit.
Ale jak nie?
Okej, zadziałało.
Co? No serio?
<laughs> Przykro mi, sorry, sorry, że przeklnąłem, no niestety.
Dobra, mniejsza, mniejsza z nim, mniejsza z nim.
Ale serio to...
Wygląda na to, że...
Patrz, ej, czemu to jest takie wypukłe?
Do strefy, my nie...
Dobra, musimy znaleźć drogę wyjścia. A, oczywiście dużo osób grało i nie dokończyło tej gry, więc pewnie wiedzą, że tędy trzeba. Okej, dawaj.
Biorę to.
Pchaj!
A!
Biorę to.
I lewa.
I lewo.
Wiem, bo ja musiałem...
Dobra, uwaga. Ej, czemu nie?
To z...
Myślałam, że zginę.
Wow!
<laughs> No bo tutaj co się stało?
Spoko, spoko.
Jest nas cztery, jest nas sześciu.
A, i
Jest nas sześciu.
Halo.
Ktoś został tam, jest nas sześciu.
Tu, ej, ja... Mikrofon mi to działa.
Mi się to nie podoba.
pięciu. O, jest, jest. Już wszyscy są.
To jesteś w strefie?
Mam nadzieję, że jesteś dobry w parkura.
Jesteśmy w strefie, nie?
No właśnie jestem. Szczęście, ale kurde, to jest długie trochę.
A, no słyszę, ja wszystko.
No przykro mi.
Jak, ej, jak nie słychać?
Jakie jest życie.
Przecież jestem. Halo.
O nie! Jeden z kolesi spadł.
Halo, jesteś? Jesteś?
Dawaj, idziemy.
Była nasza koleżanka.
Ej, jesteś tutaj?
Nasz kolego, koleżanka.
Ej, jesteś tutaj?
Dawaj, idziemy!
Ej.
<laughs> Dawaj! Dasz radę!
Słychać mnie?
Kurde, prawie spadłem.
Ej, jak mikro? Przecież mnie słychać.
Mam to! <laughs> Dawaj! Szybko!
Jestem.
Na serio nas zostało trzech?
Kolego! Tak. Nie, ktoś jeszcze jest chyba.
Wait, wait. Only three.
Nikogo nie ma. Staliśmy tylko. Tylko my.
O, halo, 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 halo. Halo.
The sun is freezing.
Really? Serio? Tylko trzy osoby?
Ej.
Ja pierdzielę, nie wierzę. <laughs> Ja nie wierzę w to.
Hmm.
Ej, jestem tutaj?
E,
Oh, shit.
jestem nadal żywy. Okej.
A.
Wygląda na to, że potwór ata- atakuje
Dobra, ja strzeliłem
A.
tylko nocą.
ostro. Ej, tu kurde, nie, nie pomyśleliśmy strasznie.
E, drużyna, e, która...
Bo tam mo mogliśmy wziąć jednak, wiesz,
Drużyna Re- Rescue wró- przyjdzie jutro rano.
jakiś typek tu jest, spokojnie, spokojnie.
Musimy przetrwać jeszcze jedną noc, okej.
A. A.
E, widzę, że to coś straciło nogę.
Okej. Czyli, czyli mój tego.
A nie! A nie, zaraz! Okej, to straciło nogę. Poszło tędy.
Nie wiem, gdzieś takie to mega dziwne.
Tędy, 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 tędy. Poszło do namiotu i napisało, że jestem nadal żywy i zniknęło.
Nie.
Przez to, że się pojawił dzień.
Ej. Ej, kurde, to znaczy, że... To znaczy, że moja teoria się spełniła. Moje marzenie, że ten potwór straci nogę.
That's... Hmm. That's interesting. Okej.
Nieźle. <laughs>
Dobra.
Ej, mają deski?
Jakoś, ja przynajmniej możemy się zaprzyjaźnić z naturą, tyle dobrego.
Mm, bardzo fajna natura.
Nie mam, nie mam, dostałem. Dostałem.
Ta, dobra, a i musimy zapamiętać, że za tym niebieskim tentem jest wieża. I musimy do tej wieży od razu pójść.
Mhm. Mhm.
Bo będzie ciemność.
Mam kulkę, mam kulkę.
Ej, ej, zobacz sobie z tej strony.
Mam, mam kulkę.
I popatrz sobie na to.
Mhm.
<laughs>
Jumpada to da, dawaj jumpada.
Mm. <laughs>
No to ja nie, niestety nie sobie.
No, tylko my we trzech zostaliśmy. Taka grupka sobie dzieci poszła do lasu, na grzyby, by zostać zawalone.
Ja, to jest, ja jestem
Ja...
No nie, no rozwalili mi tą kulkę, no.
Jaś, tamten gościu to Małgosia, to jest coś zła czarownica.
Elo, no i po mnie.
Tak, <laughs> jasne.
<laughs>
Czekaj, czekaj, czekaj na mnie, czekaj na mnie.
Albo niech będzie Melchior, y, Melchior, Baltazar Gąbka i Smok Wawelski.
No rozwalą go, rozwalą go, rozwalą go.
Nie, Merchi, czekaj. Jak to się nazywa?
Kacper, Melchior i Baltazar, no.
W strefie muszę wypić beczkę,
Dokładnie.
Al, albo, nie wiem,
bo jestem tak obity.
O, teraz mamy iść.
albo jacyś, albo nie wiem, Grze,
Mam beczusie.
Boję się.
albo Andrzej, Janusz i Kowalski.
Szybko go strefa i ja piję be beczusie,
E.
Ej, gdzie jestem?
bo kurde, bo nie mogę.
O, jesteś, okej. Halo, gdzie ty jesteś?
Są lamusy, to są jakieś young kidy,
Tu jestem.
Dara.
mówię ci.
Kogoś z nas zaraz... Um. Szybko, do namiotu!
Nie? Ja piję szybko beczusie, gość.
Szybko, zamknijmy namiot.
Dawaj tu do mnie. Ej, tutaj turtulujemy, dawaj turtulujemy tutaj.
Okej, we better stay here.
Nie ma co, turtulujemy i pierdzielę. Lecimy. Dobra, po...
Co to było?
Nie lecimy po żaden ten, bo my musimy dzisiaj wina zrobić na arenie.
<laughs> Coś, to ten potwór. Obudził się. Jest głodny. I zimne.
Ale kozacko.
I głodny. I jeszcze raz zimne.
Uuu. Ja nie mam nothing, gościu. Ja mam tylko tak. Y...
Oh fuck!
Pompka, kar i snajpa. I nothing.
Złapał mnie!
Nic Dwa miejsca puste.
Zostałem złapany, pomocy, jestem przykięty do drzewa.
Bo musiałem wziąć beczkę za ten, za coś.
Jestem obok...
Czemu ciebie?
Jestem... Jestem obok posągu!
Nie tak?
Jestem obok posągu. Podejdź do tego posągu. Pamiętasz ten posąg, co nie?
Jest drugi, jest drugi. A nie, nie ma drugiego?
Podejdź do posągu.
Spoczko, ja biorę łuk, bo oni są frajerami i ja
Którego?
Znaczy do tego tam, gdzie jest drabina, pamiętasz?
też będę grał tym, co oni grają.
Za namiotem niebieskim.
Mhm.
I w lewo.
Tu?
W lewo, nie w drugie lewo.
Ej, go tego? Może go...
Tak, w tą stronę właśnie.
Y...
Nie tam.
Go, go kill typa, może?
O właśnie tą, w tą, w tą, dal.
A widzę.
Czy...
Widzisz, pomóż mi! Zwią rozwiąż mnie!
O tutaj?
Rozwiąż mnie, ratunku! I od razu dawaj!
<laughs> Jak cię związał je.
I od razu szybko na posąg.
Czekaj, bo ja mam łuk, to może jednemu zaraz zapierdzielę. Boska.
Ale głupi frajer. O, spadł!
Now.
To biorę z drugim.
Now.
Tutaj właśnie ten jeden zleciał.
Teraz nie stracimy H P. Now we wait for...
Stracimy!
Co? Przecież nie powinniśmy tracić, przecież powinien być ten night cały. A, bo to jeszcze nie teraz. Okej, szybko, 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 szybko.
Zleciał jego łuk. Mam.
Okej.
Oni teraz na nas pewnie cel obrali, nie?
Dobra, ja myślałem, że to teraz, sorry.
To nie źle.
Ale to pewnie musimy poczekać jeszcze.
A ja zamiast łuku, bo łuk to jest uh, so fucking Ups.
Czemu ty, czemu akurat teraz ten?
Ja go wywaliłem.
Musimy poczekać, aż przestanie deszcz padać.
Go lewo, tutaj go lewo.
Jak przestanie deszcz padać, od razu wychodzimy i biegniemy, dobra? Na zbity pysk.
Mhm.
Ej, gdzie jesteś?
Ale czemu akurat ciebie wtedy złapał?
Gdzie jesteś? To ci dropnę tego.
Jezu, jaki nie fart.
Te bolce.
No, ale to nagle mi się wywaliło na twarzy.
W filmiku jest, to obejrzysz sobie, ale kurde, ciebie.
Dobra, chodź tutaj, najpierw sta- zróbmy sobie, zróbmy screena, zróbmy screena, dawaj.
Ej, ale w ogóle jak to wyglądało, te...
Da, zróbmy screena, dawaj, tutaj. Print screena.
Ale ja nie mogę, ja nie umiem.
Okej, okej, dawaj, szybko.
No mam srańce, gościu. Ja bym poleciał tym, e, gejzerkiem se. Tutaj, go gejzer. Tak wiesz, trochę przykapię.
Jestem, jestem, udało się wejść. Uuu, jaki fart.
Turtlowałbym się, tu jest. Strzelają mocno.
To mocno bije?
Mocno bije, to, st- to straciłbyś, nie wiem, jedną trzecią swojego H P.
O shit, jakie to jest...
Dobra, go gejzerek i dawaj gdzieś o tam, o.
Jakie to wysokie.
Proszę nie, proszę nie, proszę nie, to po, po nie, okej.
O tutaj, za nimi, za nimi, za nimi, za nimi, za nimi. O tutaj dawaj.
Okay.
Uff.
Bo oni strasznie będą próbowali tego, coś, cokolwiek zrobić.
Musimy tu zostać całą noc, jeśli nie chcemy, żeby nas to zabiło.
I o tutaj obok nich dawaj. Go turtle.
Okej, może porozmawiamy sobie, nie wiem. Yy, jak, jak, jak tam dzieci?
Mm, ale ja nie mam dzieci.
A. Oh shit.
Go shit. Dobra, go, go stąd, go
Co?
To idzie do nas!
stąd, go stąd, go stąd. Nie ma co, nie ma co, nie ma co, nie ma
Co się stanie?
Nie wiem.
co, nie ma co.
Jest!
<laughs>
No! Słońce! Nie, czekaj. Nie! Słońce!
Ej, to, ej, to weź tego, ja ci tu leciał.
You deserve this. You attack... Dostałeś, co chciałeś. Zaatakowałeś nas, zatrułeś nas. Nie rozumiecie. Chciałem wam pomóc, tylko... Ta.
No, co?
You says indecent accurate is insane and I couldn't let another murder take place in this woods.
Słucham? Za sto dziesięć w głowę? Z bliska za sto dziesięć, za dwieście dziesięć powinno być.
Czyli nie chciał, żeby kolejna osoba zginęła w tych lasach, dlatego chciał nas jaką, jakoś tam pomóc.
Chyba im się...
I za każdym razem jak przychodziłem, próbowałem was uratować od niego.
Ale czekaj, posłuchaj, bo to było takie coś, że i on dostał ode mnie w głowę, a jak się z nowej pompy dostaje blis z bliska, to jest damage za dwieście dziesięć, a nie za...
Potwór chciał na... Wcale was nie, zat- nie zatrułem was wszystkich. Nikogo nie zatrułem.
Masa kobiety.
Albo, zeps, albo znerfili tą pompę i jest słaba, albo coś im się chyba pomyliło z nerfem.
Co? Ja nikogo nie zabiłem! Nie! Ja nikogo nie zabiłem!
Co? Nie! Nie!
dwadzieścia dziewięć
Nie, nie lubię ciebie.
<laughs> Camping.
Widzisz? Punktów.
sto dziewięćdziesiąt sześć.
Wow, o co tu chodzi? Ej, ja nie wiem, o co tu chodzi w ogóle.
Nie wiem, też cały czas klikam camping, mam tutaj. Ale Jezu, serio, no weź, jaki ty jesteś zły i ham.
Ale, <laughs> ej, ale o co chodzi?
No, aktualnie on
Ej, to jest fajne.
Byłem narażony na śmierć przez ciebie.
zbiera tak czwarta, piąta. Z jednego przeciwnika z czwartej, drugiego z piątej.
<laughs> Jak widzicie. Jeszcze raz się zobaczymy, a was zabiję.
Ej, jestem y, blond y, Nikos i to mnie trochę zdenerwowało.
A, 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 a. Dobra, koniec. Ej, ale to jest fajne. I co, to jest koniec?
Ej, to jest Smafi? Nie, Smafi, bo ma kilofik
Już wszystko? Czy jeszcze coś będzie?
Nie
Nie.
jakiś tego.
wiem, cały sam.
Dobra, poczekajmy, poczekajmy.
Ej, dobra, where, where we going? Teraz takie przyjemne. Srogi. Nie no, srogi obsrany jest.
To jest the end?
Ej, dobra, może co tutaj? O, tu mamy? Lecimy.
Mnie ciekawi, czy to już jest koniec, na serio, że on próbował nam tylko pomóc, a okazało się, że to ja i chciałem was zabić.
Zaznaczyłem tutaj, czy... Czy srogi szczyt?
No to ciekawe. Ej, ciekawy tryb, co nie?
A to na gdzie zaznaczyłem?
Ej, halo, słyszysz mnie?
Mhm, bardzo,
Na srogi, czy...
Fajny tryb. Ej, bardzo, ej, bardzo ciekawy. Ja myślałem, że ten plecak...
bardzo ciekawe.
Ja myślę...
Zostaw mnie.
No, też nie
Ja myślałem, że ten...
Chciałeś mnie zabić.
A ja chciałem cię zabić, ja tylko chciałem, żebyśmy my zostali tylko w lesie.
Ale źle poleciałem, elo. Ej, to nie jest samochód.
Ja chciałem, żebyśmy tylko zostali w lesie i sobie grzyby pozbierali, i ryby połowili, bo ja nic na obiad nie jadłem.
Ale typa tu leci.
Co ja poradzę, że kilku gości się wdupiło
O,
Ej, to chyba
i...
kurde.
Koniec?
Ej, ten wbija mu na plecy i ja zbieram sobie po...
Dobra, no to czekaj. No to widzowie, to było na tyle w tym ekscytującym odcinku, gdzie okazało się, że byłem mordercą i tak naprawdę to ja wszystkich zabijałem.
I caus. Yy, mej, o, to nawet nie jest pompa.
Jeśli chcecie więcej odcinków z Camping i z innych trybów w Robloxie, łapka w górę, aby wesprzeć mój kanał i subskrypcja na moim kanale, aby, żeby kanał się rozrastał i powiększał.
Co? Śmierdziuchy.
Do zobaczenia w następnym odcinku, abyście tym razem przetrwali.
Dobra, zasmrodzę ich dobrze.
Y, a, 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 a.
Odsmrodzę tamtego Alexa, żeby se zjeść na
Jeszcze się zobaczymy.
Czemu mam tylko siedem?
Na kempingu.